Cześć, dzień dobry, nazywam się Łukasz Wróblewski i pokażę Wam w kilku prostych krokach, jak założyć konto na platformie WeTalk i skorzystać z pomocy naszych specjalistów z zakresu psychologii. Krok pierwszy to bezpłatne założenie konta na platformie WeTalk. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to wpisanie adresu domeny w przeglądarkę Twojego telefonu, tabletu lub komputera app kropka wetalk kropka pl łamane na register. Drugi sposób polecany przeze mnie to pobranie aplikacji WeTalk na Twój telefon lub tablet. Aplikacja działa zarówno na systemie Android, jak i iOS. Krok drugi to uzupełnienie swoich danych o nickname, adres e-mail oraz hasło. Pamiętaj, aby zatwierdzić regulamin oraz politykę prywatności, a u dołu ekranu znajduje się przycisk. Klikając w niego potwierdzasz rejestrację. W kroku trzecim proszę Cię, aby zalogować się na swoją pocztę i potwierdzić rejestrację. Moja wskazówka jest taka, aby sprawdzić zakładkę spam. Następnie strona automatycznie przekieruje Cię do zakładki, w której będzie można ukończyć proces aktywacji konta. Po poprawnej aktywacji możesz zalogować się do swojego wirtualnego gabinetu. Po zalogowaniu się Twój opiekun klienta nawiązał już z Tobą kontakt i może poprosić Cię o weryfikację użytkownika. Postępuj zgodnie z jego wskazówkami. Teraz już wszystkie kroki przebiegły pomyślnie i możesz zacząć wymianę wiadomości ze swoim opiekunem klienta, który następnie dobierze odpowiedniego specjalistę do Twoich potrzeb.
WeTalk. O każdym problemie warto rozmawiać.